Trening jest świetnym, ogólnie rozwijającym sportem, wzmacniającym bardzo mięśnie nóg, bardzo bezpiecznym sportem. Ja jestem osobą po Heine Medina, mam słabszą kończynę dolną prawą i na skutek ćwiczeń na BOSU poczułam znaczne wzmocnienie tych osłabionych mięśni.
Cały czas poszukiwałam na rynku nowości. Firma ekspert fitness kropka com zachęciła mnie do zakupienia oprócz BOSU właśnie systemu trzy D, gdyż daje to ogromne możliwości dla trenera, dla instruktora i dla osoby ćwiczącej, która ma poczucie bezpieczeństwa i może obserwować krok po kroku, jak jego sprawność fizyczna, y, wzrasta, jak jego równowaga się polepsza. Zachęcam wszystkich do tego rodzaju zajęć. Ćwiczą na tym, y, sprzęcie zarówno seniorki, y, osoby, które mają problemy zdrowotne z kolanami, szczególnie z kręgosłupem, y, osoby, które potrzebują wyzwania. Naprawdę fantastyczny sprzęt.